Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj taki film poradnikowy z zakresu miernictwa, żeby wskazać Wam parę uwag, porad, jak pewne rzeczy mierzyć czy nie mierzyć. Zgodnie z tytułem filmu dzisiaj będę mówił, jak nie mierzyć albo jak mierzyć za pomocą miernika LCR, RC, RLC, RCL. W różnych kolejnościach te litery się podaje. Rezystancję. To jest taki akurat charakterystyczny pomiar. Wydawałoby się bardzo proste. Co jest trudnego w pomiarze rezystancji? Mierniki RCL, czyli do pomiaru rezystancji, pojemności i indukcyjności, takie bardziej zaawansowane jak ten, chociaż ten jest dosyć prosty, ale ma już parę funkcji. Są już dostępne, nie są zbyt drogie, coraz więcej osób takie używa i z tego co wiem, nie do końca wiedzą, jak to funkcjonuje, co można mierzyć i jak, i dlaczego czasami uzyskujemy pewne, no bardzo dziwne wyniki niezwiązane zupełnie z rzeczywistością. Dzisiaj pomiar rezystancji. Na początek mam trzy rezystory, 7,5 kOhma, 100 ohmów i 0,47 ohma. Miernik jest ustawiony RP, czyli pomiar równoległy rezystancji, zakres automatyczny, prędkość wolna i tak dalej. Ten miernik akurat posiada w komplecie tak zwane klipsy typu Kelvin, o czym będę mówił w zupełnie innych filmach. I weźmy na początek, zmierzmy sobie po kolei te rezystory. W tej chwili jest ten 7,5, 7, 378, 100 ohmów, 98,64 i 0,47 ohma. I pomiar jest. Teraz zrobię ten sam pomiar miernikiem, a też takim innym, który nawet tak najgorzej nie wypada jak za tą cenę. Jest to miernik multimetr wraz z oscyloskopem. No, zamiast przestawić, wyłączyłem. Zmieniamy tryb pracy, jest omomierz i tak samo jak tam zaczynamy 7,5 kilo. No tutaj nie mogę łapać tego rękami, bo zmieniłbym, zafałszowałbym pomiar, bo opór ciała ludzkiego może być w tym wypadku mniejszy niż 7,5 kilo ohma, więc jedną trzymam, drugie dotykam. 7,37, więc chyba tyle samo mniej więcej co było tam. Teraz 100 ohmów, 98, 84, 90, no to są praktycznie te same wartości i rezystor 0,47 ohma, O! No i tu wskazanie jest zupełnie inne. Dlaczego? To jest temat na zupełnie inny film. Teraz nie będę tego Wam opowiadał. Zostawimy to na inne tematyczne tutaj. I teraz no wszystko zmierzyliśmy rezystancję rezystorów. Ten miernik RLC, jak i zwykły, uniwersalny, pokazały to samo. No, oprócz tej małej rezystancji, ale to jest zupełnie inny powód, nie jest związany z tematem tego filmu. No i po co w ogóle robię ten film? Jeżeli mierzymy rezystancję, wszystko jest ok. Teraz, dla przykładu oczywiście, jest tutaj transformator toroidalny. I chcemy z jakiegoś powodu, nieważne jakiego, w przypadku takiego transformatora, jakiegokolwiek innego, chcemy zmierzyć rezystancję uzwojenia. Czy to pierwotnego, czy to wtórnego. Ja zacznę od uzwojenia pierwotnego, bo wiadomo, takie ma więcej zwojów, więc i rezystancja będzie wyższa. No więc biorę tutaj miernik, tu są kabelki od tego transformatora, biorę miernik ten zwykły, podpinam i zobaczmy, co nam pokaże. Około 42 ohmy. Jest rezystancja uzwojenia pierwotnego. No więc teraz biorę klipsy Kelvina i miernik, który tutaj mamy, RLC, który no teoretycznie jest lepszym miernikiem niż zwykły multimetr. Podpinam. No i pomijam, że może być brak kontaktu, no ale nie ma. Widzicie, tutaj te wskazania trochę głupieją. To jest uzwojenie wtórne. Zobaczcie, ja je zewrę. Widzicie, jak się zmieniły wskazania na mierniku? Przecież uzwojenie wtórne nie jest fizycznie połączone z uzwojeniem pierwotnym. To jakim cudem wpłynęło na wskazania miernika rezystancji? No przecież powinien nam pokazać te bodajże 40. Jeszcze raz sprawdzę, ile tam było. Na szybciutko. 42 ohmy około. No, a on nam pokazuje jakieś głupoty. No dobrze, ja zrobię jeszcze jedną rzecz. Zmienię tryb pracy tego miernika. Widzicie, tu wskazania się zmieniły.
No i mamy 42 ohmy. I o co tu chodzi? Co to za magia? Ci, co wiedzą, jak funkcjonują mierniki tego typu RLC, nie będą zaskoczeni takim pomiarem, wynikiem pomiaru. Ci, co spotkali się i nie wiedzą, jak to funkcjonuje, no to zaraz będę chciał właśnie to wyjaśnić. Miernik RLC w podstawowym tutaj układzie mierzy, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, sama nazwa wskazuje, rezystancję, pojemność i indukcyjność, ale również wiele innych parametrów. Tutaj jak przesunę wyżej, widzicie, można mierzyć też impedancję, a także parametry na przykład Q-dobroć, przesunięcie, ESR w przypadku kondensatorów i tak dalej, reaktancję i tak dalej, wiele innych parametrów, w zależności jaki układ mierzymy, to i dodatkowo te parametry możemy mierzyć. Żeby to zmierzyć, to układ pomiarowy musi być zupełnie, zupełnie inny. W zwykłym mierniku, takim jak tutaj, mierzenie tej rezystancji odbywa się w bardzo prosty sposób. Miernik podaje napięcie na złącza, mierzy płynący w układzie prąd i mierząc spadek napięcia na wewnętrznym rezystorze, przez który również płynie ten prąd, oblicza wartość rezystancji, jaka jest podłączona do końcówek. No i to wszystko. Mamy prąd stały, płynie on sobie przez mierniczek, płynie sobie przez rezystancję. Żadne inne parametry tutaj nie wpływają. A teraz zobaczmy z ciekawości pierwszą rzecz, co przełączyłem na tryb oscyloskopu, co jest na końcówkach tego miernika RLC. Podłączam oscyloskop też z tego tutaj miernika. Odłączam końcówki oscyloskopu do sondy oscyloskopu do końcówek Kelvina i już widzicie, że na końcówkach pomiarowych miernika RLC jest sygnał. Sygnał generowany przez miernik. Właśnie po to, oczywiście w teorię się tu nie będę wdawał, bo to też jest osobny temat zasady pomiaru, ale właśnie po to jest generowany ten sygnał, żeby można było określić wiele różnych innych parametrów. I w tym momencie, dlatego widzicie tutaj częstotliwość 1 kHz, 1 kHz, napięcie 600 mV, 598,9, no to błąd pomiarowy. I te parametry, czyli częstotliwości sygnału, jaki jest na końcówkach pomiarowych, możemy zmieniać. Teraz jest 10 kHz, teraz jest 40, teraz jest 100, a teraz jest 100 Hz, 120, 1 kHz i tak dalej. Tak samo możemy zmieniać napięcie. W tej chwili jest 600 mV, w tej chwili mamy 1 V, 100 mV, 300, 600. Takie parametry ma akurat ten miernik i takie rzeczy można ustawić przy pomiarach wszelkich elementów, zarówno cewek, kondensatorów, jak i rezystorów. Widzicie tutaj jako ciekawostkę, pokazuje cały czas 1 megaohm. Czy to się będzie zmieniało z częstotliwością? Troszeczkę. Przy wyższej spada po prostu. No, przy dużej już jest dużo mniejsze, ale przy niskich częstotliwościach ta wartość pokazuje nam impedancję wejściową sondy. No i sonda oscyloskopowa ma 1 megaohm, jak wiemy. Także wszystko się zgadza. Oczywiście ma też pojemność, tutaj nie ma kompensacji tej pojemności, więc takie zmiany w tych wskazaniach są, ale to też już zupełnie inna rzecz. No i teraz mam nadzieję, że już zaczynacie rozumieć, skąd wzięły się te fałszywe, nazwijmy to, pomiary, jeżeli chodzi o transformator. Transformator toroidalny i uzwojenie to nic innego jak cewka. A cewka przy podaniu na nią napięcia zmiennego no nie zachowuje się już jak rezystor zwykły, tylko jak po prostu cewka, czyli posiada impedancję i wiele, wiele innych parametrów takich, jakie cewka powinna posiadać. Tak samo jak kondensator, czyli przesunięcie, prawda, między prądem i napięciem. W przypadku cewki co jest najpierw? Najpierw jest napięcie, potem prąd. Tak, w przypadku kondensatora jest odwrotnie. Także tutaj wkładamy element, którego parametry zależą od częstotliwości, jaka jest podana na jego końcówki. I stąd ten pomiar tutaj no wyszedł nam jaki wyszedł. Jeszcze raz to podepnę. No i widzicie, 100 Hz. Taki odczyt, zmieniam częstotliwość 120, 1 kHz. Widzicie, że rośnie rezystancja, impedancja cewki teraz. Następne 10 kHz. Widzicie przesunięcie fazy jakie jest. Zmienia się z częstotliwością 40 kHz, 100 kHz. I wracamy do 100 Hz. No transformator, jak wiecie, to jest sieciowy, czyli przewidziany do pracy na częstotliwościach 50 Hz. Ale widzieliście też wcześniej, pewnie zauważyliście, że w pewnym momencie coś tam nacisnąłem i pojawił się prawidłowy pomiar. Zrobię to samo. No i wracamy do tych 42 ohmów mniej więcej, czyli pomiar jest prawidłowy. I zauważyliście funkcja DCR, czyli pomiar rezystancji przy napięciu DC. W tej chwili na końcówkach, jeszcze raz tutaj wrzucę, odepnę cewkę, podepnę z powrotem oscyloskop. I co nam oscyloskop pokaże, jak podepniemy pod złącza z miernika RLC?
No pokazał napięcie. Tak? Napięcie poszło w górę, no bo tak jak mówiłem, musi być napięcie na tych złączach ze względu na zasadę pomiaru. Także wszystko się zgadza. Przestawiam w tryb pomiaru już takiego pełnego i już mamy częstotliwość na złączach. I tutaj, jeżeli ktoś tego nie wiedział i czasami coś mierzył innego niż rezystor, no mógł uzyskać zupełnie, zupełnie inne dziwne wskazania. Po prostu ten miernik jest to już urządzenie bardziej zaawansowane, tak jak powiedziałem na wstępie, i umożliwia wiele innych pomiarów, wielu innych wartości, ale trzeba wiedzieć, do czego go wykorzystać. I w tym momencie do pomiaru rezystancji cewki na przykład coś takiego się nie nadaje. W tym momencie, jeżeli chcemy mierzyć rezystancję, opór dla prądu stałego jakiegoś elementu, no to musimy wykorzystać tryb pomiaru z prądem stałym. Jeżeli będziemy to mierzyli w trybie, gdzie już mamy zasilanie częstotliwością, falą sinusoidalną, no to element, który będzie miał charakter obciążenia inny niż tylko wyłącznie rezystancyjny, no spowoduje, że te wskazania będą zupełnie inne i zmierzymy parametry tego elementu. Nie będzie to już rezystancja taka, jaką można to wykazać przy prądzie stałym, natomiast będą to już wszelkie inne tutaj parametry, jakie możemy sobie pomierzyć. No tutaj na przykład też mamy pomiar w tym momencie indukcyjności przy częstotliwości 1 kHz. Przy 10 on już się nie nadaje do pracy. No i to nie jest dziwne, bo on jest przewidziany, tak jak mówiłem, do 50 Hz. Także mamy tutaj też pomiar tych innych parametrów niż tylko sama rezystancja. Także mierniki tego typu są bardzo przydatne. Może pokażę też inne pomiary później, na przykład jak mierzyć kondensatory i dlaczego przy różnych wartościach też odczytamy zupełnie różne pojemności. Ale trzeba wiedzieć, jak to tutaj używać. No tu widzieliście, że wskazania wariowały. Ja złapałem, ścisnąłem klip i przestały wariować, czyli jest problem z brakiem kontaktu, ale o tym też będzie zupełnie osobny materiał dotyczący pomiaru małych rezystancji. Także pamiętajcie, miernik RLC w trybie, nazwijmy to zmienno-napięciowym, czyli pomiaru wszystkich parametrów, podaje na złącza pomiarowe Sinusoidę i w tym momencie podłączenie elementu, który nie jest zwykłą rezystancją, którego charakterystyka zależy od częstotliwości, nie zmierzy nam rezystancji. To możemy dokonać tylko na pomiarach, czy to takimi zwykłymi miernikami uniwersalnymi, czy w trybie DCR, jeżeli taki miernik posiada taki tryb. I wtedy możemy zmierzyć li tylko zwykłą, prostą rezystancję każdego elementu wtedy. Natomiast jak coś przewodzi prąd, to w tym momencie jego rezystancję takimi miernikami zmierzymy. Także to tyle w tym krótkim filmie. Niebawem będą następne porady. Mam nadzieję, że komuś tutaj te parę moich słów się przyda i będzie wiedział, jak pewne rzeczy mierzyć, czego nie robić, a co robić. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów, jakie będą na kanale.